Siema, to drugi filmik. Okej. Jest to samica kameleona jemeńskiego. Tak, jestem dalej w tej samej pozycji, wszystko jest to samo. A to dlatego, że filmik jest nagrywany od razu po filmiku, jest przerwa pff, kilku sekund dosłownie. Więc jest wszystko identyczne jak było w poprzednim filmiku, tylko nie mam czapki na sobie, a dlatego, że ją ściągnąłem, bo po co, skoro jestem w domu? Albo nie. Mam pomysł. Yy, dziś będzie dzień w czapce, ok? Wszystkie filmiki będą dzisiaj w czapce. W sumie nie wiem po co, ale będą, ok? Okej. To chwila, czekajcie. Muszę ogarnąć. Ogarnąć heada. No i mamy czapę, nie? I będzie wszystko w czapce. Dziś, teraz w tym filmiku wam pokażę, po co mi yy, kij do miotły, który dzisiaj kupiłem, i wałek. Pff, no po co? A? No, zaraz wam pokażę. Więc pierw powiem wam, za ile kupiłem. Wałeczek sobie kupiłem za trzy osiemdziesiąt. Tani. Kij kupiłem też za trzy czy tam pięć złotych, od trzech do pięciu złotych, jakoś tak, nie chcę wam kłamać, więc pff, coś w tym guście. Więc kupiłem te dwie rzeczy. I wiecie, co zrobię? Nie, nie będę was tym bił. No co wy? Ja... Zr- zrywamy meteczkę. Pyk, pyk, pyk. Wałek. Wiecie co? To nam się nie przyda. Nam tylko to będzie potrzebne. Może już wiecie, co to będzie? Pewnie nie wiecie. Albo nie, wiecie, bo przeczytaliście podpis filmiku, a tam jest napisane, co to jest. No mniejsza. Mamy kij do miotły. Pyk. Wsadzamy tutaj kij. I musimy mocno to nabić do końca, żeby było bardzo mocno, trzymało się bardzo mocno. Jak już to zrobimy, to teraz Tutaj mamy takie dziureczki na tym wałeczku. Na rączce od wałeczka. Musimy to przewiercić. Czekajcie chwilę na fokusa. Jest fokus, na który czekaliśmy. A więc jak już sobie tu przewiercimy i wkręcimy jakąś śrubę, chociaż nie jest to konieczne, ale będzie lepiej się trzymało i będzie pewniejsze. Więc jak tu wkręcimy, ja tego na razie nie zrobiłem, bo nie chce mi się lecieć e, po wiertarkę, wkręcać tego, a tylko to mam pokazać wam, więc nie będę tego robił. I wiecie, co teraz mamy? Spójrzcie. Hak dla węży. Ja mam taką małą końcóweczkę, ale zawsze można sobie zrobić większą, yy, kupując <laughs> większy wałek, jak to woli. Można też mniejszą zrobić. Kij zawsze też można sobie podciąć, zrobić co chcemy, więc myślę, że to jest wygodne. Zapłaciłem za to tak naprawdę z jakieś na, na sto procent nie więcej niż dziesięć złotych, a, a, a tak naprawdę to jakieś sześć osiem złotych, coś takiego, więc grosze. Jest on wytrzymały, wytrwały. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł zastosowania takich rzeczy tanich do czegoś przydatnego nam, terrarystom, co nam jest potrzebne, a nie zawsze mamy kasę, żeby kupywać oryginalne haki, które wcale nie są bardziej wytrzymałe od tego, a kosztują, zaraz wam powiem ile, z luźno cztery razy więcej, pięć, sześć razy więcej, więc po co przepłacać, skoro sobie można zrobić. I ja mieszkam w małym mieście, gdzie nie mogę dostać czegoś od ręki, musiałbym zamawiać, wysyłka kosztuje kolejną kasę, a tutaj mamy bardzo, myślę, dobre urządzonko. Zawsze można sobie same główeczki zmieniać, czyli wielkość haka. Jest bardzo praktyczne. I tyle. Jeszcze mogę wam pokazać, jak to wygląda w zastosowaniu. I teraz przejdziemy do węży i wam pokażę, jak to wygląda, jak tym przekłada węże. Ok? Ok. Otwieramy pudełeczko. Nie wiem, czy teraz widzicie, wyjmę go, to zobaczycie. I na luzie sobie łapiemy węża. Na haczyk. To jest boasek. Akurat będzie przechodził wylinkę, bo widzę, że mleczny zrobił się, więc tyle. Myślę, że bardzo dobry motyw jest z tym hakiem. Siema!